Jak się upali, to
O, ładnie. No, kameruje się, Luz i Zapał, studio przedmeczowe, niedzielne, już październikowe popołudnie. Kłaniam się dzisiaj z Teresina, gdzie za kilkanaście minut rozpocznie się mecz ósmej kolejki grupy czwartej warszawskiej B-klasy, w którym Sokół Budki Piaseckie podejmie K S Milan dwa Milanówek. Parę słów o sytuacji w tabeli. Sokół Budki Piaseckie jest w tej chwili trzeci, jedynie za G K S-em Podolszyn i K S Bliznę. Jeden mecz tylko przegrany. Milan Milanówek jest na miejscu ósmym po siedmiu kolejkach i Milan nie remisuje. Także dzisiaj myślę, że też remisu nie będzie. Trzy wygrane, cztery porażki jak na razie. Sprawdziłem, jak to wyglądało w poprzednim sezonie. W zeszłym sezonie Milan skończył sezon wyżej, bo był na szóstym miejscu, a Sokół Budki Piaseckie był dwunasty, co de facto oznaczało ostatnią pozycję, bo wyprzedził tylko rezerwy A P Żyrardów, które po rundzie jesiennej dostały sześć walkowerów za mecze domowe, bo ten ich obiekt nie był przystosowany, nie miał weryfikacji związku, w związku i dostali sześć walkowerów, wycofali się z rozgrywek i Sokół Budki Piaseckie znalazł się jedynie przed tym zespołem. No a teraz trzecie miejsce, walka o te dwie czołowe lokaty, dające awans do A-klasy. W tej A-klasie Sokół grał dotychczas w swojej historii raz, miał to miejsce w sezonie chyba dwa tysiące czternaście piętnaście, albo sezon wcześniej raczej czternaście piętnaście. W ubiegłym sezonie dwukrotnie mecze tych drużyn wysoko wygrały rezerwy Milanu, raz siedem jeden, raz sześć jeden, ale myślę, że dzisiaj wynik będzie zgoła inny i faworytem będą jednak gospodarze. Patrzę, że tutaj jeszcze trwa rozgrzewka, bardzo ładny obiekt tutaj w Sochaczewie, chyba cały kompleks sportowy. Także no cóż, nie pozostaje mi nic innego jak udać się na trybuny, a was zaprosić do obejrzenia skrótu. No, szansa dla Milanu i nie ma gola. Aj! I nad bramką. Nie szansa dla Sokoła. I bramka! Jest jeden zero dla gospodarzy.
Oj! I to jest rzut karny. Zdaniem arbitra faul był w polu karnym. No i słyszymy niezadowolenie publiczności. Minutę po golu dla Sokoła będzie szansa na wyrównanie. I rzut karny dla Milanu i gol! jeden jeden. Błyskawiczne doprowadzenie do wyrównania. Będzie szansa dla Sokoła. dwa jeden. W jakim tempie tu padają gole? Ależ nam się zrobił mecz. Drugi gol Arkadiusza Sobieraja, z tego co mówi publiczność. Trzy minuty. W ciągu, w ciągu trzech minut padł pierwszy gol dla Sokoła, gol dla Milanu i drugi gol dla Sokoła. dwa jeden. I rzut wolny dla drugiego Milanu. Prosto w bramkarza. I poprzeczka. Nie było spalonego. I dwa do dwóch. Niezła akcja Milanu Milanówek. Rozegranie z lewej strony, długi przerzut na prawą. Dogranie przed bramkę i tutaj napastnik skierował już piłkę do pustej bramki. dwa do dwóch.
Nic się nie stało! Nic się nie stało! Nic się nie stało!
Ładna piłka. I nie ma bramki. Tu zmiana bramkarza Sokoła, Budki Piaseckiej. Jakiś chyba uraz podstawowego golkipera, który ściąga bluzę, by za chwilę wręczyć ją swojemu zmiennikowi. I rzut wolny dla Milanu. Aj, dobry strzał. No. I nie ma bramki! Ależ to była szansa na trzy do dwóch. O, i szansa dla Sokoła. Ładnie, jeszcze nie koniec. I jest trzy dwa przed przerwą. I nie wiem, czy nie... I to jest hat-trick. Brawo.
Będzie szansa dla Milanu, ładnie. I trzy do trzech. Tam jakieś kontrowersje są, jakieś pretensje mają obrońcy. Ale ta bramka padła w sposób jak najbardziej prawidłowy z tego co wynika. I po raz trzeci rozlega się ta pieśń na trybunach. I nie ma bramki! Coś niebywałego! Coś niebywałego. Jest gol! Chyba tam sędzia się dopatrzył, że piłka przekroczyła linię bramkową. Tak, to jest gol! To jest bramka. Według sędziego ta piłka wpadła całym obwodem za linię bramkową. cztery trzy, ależ mamy szalony mecz. Oj, jakież tam są błędy! Nie ma gola! Oj. I pierwsza okazja Sokoła w drugiej połowie. Rzut rożny dla Sokoła, krótko rozegrany. I, ach! Jeszcze jeden ruch dla gospodarzy. Daleka. I rzut karny dla, dla Sokoła Budki Piaseckie. Tam sędzia się dopatrzył zagrania ręką. Rzut karny dla Sokoła. Oj! No, będzie szansa. I bramka, jest pięć do trzech. To, co nie udało się dwie minuty temu przy rzucie karnym, udało się teraz. Sokół Budki Piaseckie wpisuje się na listę strzelców również w drugiej połowie. Znaczy Sokół się wpisuje, jeden z piłkarzy Sokoła wpisuje się na listę strzelców również w drugiej połowie. I mamy wynik pięć do trzech. O! I pięć do czterech! Nieprawdopodobne widowisko w Teresinie. Rusza. Tak. I jeszcze jeden rzut karny. No i drugi w tym meczu rzut karny dla Sokoła. Uwaga. I już teraz jest bramka, jest sześć do czterech.
I Artur też największą bestią Sokoła jest! I Artur też, i Artur też największą bestią Sokoła jest!
O, ładna akcja z daleka obok. O, będzie szansa dla Sokoła, broni bramkarz Milanu. Ładne wyłożenie w rękach bramkarza. Rusza Sokół. Uderzenie nad poprzeczką. Dobra próba. Rzut rożny dla Sokoła. Aj! O. I jest siedem cztery. Jest bramka po dłuższej przerwie. Doczekaliśmy się. Trzy gole przewagi gospodarzy. Ładna piłka. Ach, nie ma bramki. Ładna piłka. I jest bramka ósma. osiem do czterech. Koniec meczu. Ależ mieliśmy mecz. osiem cztery dla Sokoła Budki Piaseckie.
Sokół dziś trzy punkty ma. Sokoła wspaniała gra. Śpiewajmy hej sialala. Kto wygrał mecz?
No, pomeczowe podsumowanie. No i co ja mogę powiedzieć po takim spotkaniu? Sokół Budki Piaseckie gromi Milan dwa Milanówek osiem do czterech. Do przerwy mieliśmy wynik cztery trzy, jedna bramka przewagi gospodarzy, ale tam szli gol za gol, jak Sokół strzelił, to Milan za chwilę wyrównywał. Potem ten gol na cztery trzy, gdzie e, nie wiadomo, no z mojej perspektywy ciężko było ocenić, ta piłka przekroczyła linię bramkową, czy też nie. E, potem zaraz na początku drugiej połowy Sokół mógł strzelić dwa gole, było blisko wyjścia na pięć trzy. Potem ten gol padł, potem był niewykorzystany rzut karny, później Milan doszedł na pięć cztery. Sokół wykorzystał kolejny rzut karny, potem mieliśmy dłuższy przestój, no i jeszcze dwie bramki w końcówce i tym sposobem oglądaliśmy dzisiaj dwanaście goli. Przepraszam, że tak się może obraz trochę trząść, ale ja tutaj drżę z zimna, bo zmarzłem dosyć konkretnie na tym spotkaniu, ale było warto. Ja się bawiłem znakomicie, myślę, że za takie spotkania kochamy polską B-klasę, kochamy te, te niższe, niższe ligi.
No i Sokół Budki Piaseckie dorobił się też ultrasów, wiernych kibiców. Jak byłem na meczu tego klubu trzy lata temu, we wrześniu dwa tysiące szesnastego, no to wtedy, wtedy grali jeszcze w Cegłowie, nie tutaj w Teresinie. No to wtedy na tym spotkaniu były głównie partnerki piłkarzy, kilku może kibiców sympatyzujących z klubem. No a dzisiaj mieliśmy naprawdę regularny młyn. Chłopaki trochę potrzebowali chyba czasu, żeby się rozgrzać, bo na początku dopingowali niemrawo, ale potem no chyba się rozgrzali, bo słyszałem brzęk tłuczonego szkła, ale tutaj jak wychodziłem, to wszystko pięknie po sobie sprzątali, także brawa również za doping dla kibiców. Dwa ogłoszenia. W przyszłym tygodniu prawdopodobnie pojadę w nowe województwo, województwo świętokrzyskie, na tamtejsze ligi. A druga rzecz jest taka, że Luz i Zapał można wspierać na stronie patronite kropka p l, między innymi gdzie właśnie dzięki tym patronom ten, ten wyjazd świętokrzyskie będzie mógł być możliwy, także dziękuję tym, którzy wspierają, między innymi Rafał Kowalczyk, Adam Głowacki, Grzesiek Wojtowicz. Dzięki dla tych, którzy wpłacają te kwoty w tych troszkę wyższych progach finansowych, a wszystkich tych, którzy chcieliby, żeby Luz i Zapał się rozwijał, gorąco zapraszam i zachęcam do wspierania. Tyle z mojej strony, dzięki i do zobaczenia.